Tak jak już wczoraj żeście widzieli, mocna przesyłka do mnie trafiła. Przypominam, że adres do wysyłki zawsze znajdziecie w opisie filmu, zresztą na końcu filmu też jest i wysyłamy pocztą polską, bo kurierem się nie da na skrytkę pocztową, jak się okazuje. Będziemy teraz robić przegląd tego, co od Was dostałem. Bardzo dziękuję. Pierwsza przesyłka, słuchajcie, dostałem od dyżurnego informatyka. Coś z mojej dziedziny. Słuchajcie, dyżurny informatyk, pomocinformatyczna.pl przysłał mi takie fajne rzeczy i to jest tak. Szanowny panie Szafa, na wasze wiosenne spacery przesyłamy dla ciebie i dla Kasandry chusty sportowe 8 w 1. Mogą się przydać również podczas lata. No słuchajcie, na pewno się przydadzą. Dziękuję dyżurnemu informatykowi za chusty sportowe. Będziemy je testować, na pewno je zobaczycie gdzieś, kiedy będziemy się przemieszczać spacerowo po mieście. <clears throat> Kolejna opcja, tym razem jest coś takiego. Dostaję pismo, zawsze wam pokazuję, co jest. Dostaję inbest.pl. Dam wam linki do tych różnych rzeczy w opisie, może ktoś skorzysta. I tutaj dostaję taką informację. Dziękuję za to, że oglądacie moje kanały. Bardzo fajnie, że wam się podobają. Mnie też się podoba, że wam się podoba. To jest strasznie duża motywacja do roboty. I od firmy dostałem. Prowadzę sklep internetowy, oczywiście stacjonarny, także z akcesoriami foto i wideo, na adres strony inbest.pl oraz na Allegro inbest_pl. Pomyślałem, że wyślę Tobie monopod do selfie. Ostatnio coś wspominałeś, że chciałbyś zacząć z nich używać. Uniwersalny klip z obiektywem do telefonu może się przydać w podróży. Słuchajcie, może mi się przydać, bo będę nagrywał w podróży telefonem i jest dodatkowo na www.inbest.pl. Jak będziecie robili zakupy i ktoś się połowa na MocnyVlog albo Szafa, to dostaje 5% rabatu. Dobra. Nakładka na smartfona z dodatkowymi obiektywami. Zobaczymy, czy to w ogóle zadziała. Byłem ciekawy, czy to w ogóle na przykład u mnie zadziała. Przetestujemy. I kolejna sprawa to jest monopod, tak zwany selfie stick. O, taki widzę nawet solidny. Gdzie można sobie zamontować telefonik oraz widzę, że można wykręcić. Jest głowica, gdzie można zamontować dodatkowe rzeczy, plus jest pilot do zdalnego sterowania. Połączymy to wszystko z telefonem i zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Dziękuję, Andrzeju, za przesyłkę od Ciebie. Myślę, że się przyda, szczególnie na najbliższym wyjeździe. Kolejna opcja <laughs> od Kamila i Michała z Pionek. Dostałem również od nich list. Zawsze z zaciekawieniem oglądamy Twoje materiały w serwisie YouTube, szczególnie ostatnia seria Daily bardzo przypadła nam do gustu. Chcąc wyrazić naszą wdzięczność za Twoją produkcję, przesyłamy dwa załączniki. Mamy nadzieję, że będą Ci smakować. Proszę bardzo, jeden załącznik taki I pionek z pionek. Dziękuję Kamilowi i Michałowi. Powiem szczerze, że pils pionkowski pewnie w Kielcach bym nie dostał. Wsadzam do lodówki, żeby się schłodziło i będziemy testować. Słuchajcie, są strzałki, znaczy się, że trzeba się chyba nimi kierować. Trochę stałem się brutalny, pokazuję. Witaj Marcinie, dostałem tutaj od kolegi SQ7, SQ6 VRS, czyli krótkofalowca również, z Nysy. Postanowił dorzucić swoje 5 groszy do mocnego vlogu. Jeżdżę dużym mobilem po Europie, odkrywam nowe smaki, które nie są spotykane w naszym kraju, tak więc przesyłam Ci małe co nieco. Oczywiście wielka łapka za Twoją produkcję i do zobaczenia na Łosiu. Słuchajcie, Radkowi dziękuję bardzo za przesyłkę, zaraz zobaczymy co. Słuchajcie, zakładam, że to jest chyba musztarda, aczkolwiek jest tu napisane w niemieckim języku, który jest dla mnie w ogóle nieczytelny, ale zaraz zobaczymy. Tak, musztarda. Będzie grillowo, także się na pewno przyda. Dziękuję, Radek. I dostałem całą masę różnych Red Bulli, których faktycznie u nas nie ma. To jest jakiś napitek oznaczony logiem znanym wszystkim bardzo dobrze. Zaraz się zapoznam ze składem, co tam jest. Oraz nowe Red Bulliki, które są w wersji Limited Edition. Dziękuję, Radek, będziemy je spożywać. Również widzę, że delikatnie wyczułeś moją słabość do tego typu drinków, tak więc na pewno się przydadzą. Bardzo dziękuję. Kolejne dwa chmielowe napitki dostałem od Piotrka. Piwowar z browaru Arcybrowar. Nie miałem okazji spotkać u nas w okolicy. Dziękuję. Chętnie przetestuję wasze produkty. W paczce masz moje dwa najnowsze piwa. Jesteśmy browarem rzemieślniczym. Mam nadzieję, że od teraz będziesz pił tylko takie piwa. Będę się starał. Czyli rzemieślnicze, rozumiem. Prywatnie oglądam Cię już od dłuższego czasu, bardzo lubię Twoje podejście do życia i to, jak przedstawiasz tą naszą polską rzeczywistość. Jest przesyłka kolejna, tym razem od Konrada z Warszawy, który w zmyślny sposób w rurę kanalizacyjną zapakował swój wyrób, zaraz do niego przejdziemy. Witam serdecznie, El Szafa. Proszę o degustację mojego wyrobu. Jest to Bimber 45-48%. Zgadnij z jakich owoców. Proszę bardzo o pozdrowienia. Wszystkich zawsze pozdrawiam, jak coś przesyłają. Zaraz zobaczymy. Słuchajcie, jest i stosowna etykieta, elegancko konfekcjonowane, niemalże jak z, wiecie skąd, ze sklepu. Made in Poland, czysta, ojczysta. Może wezmę go do Korei, tam byśmy ten bimber potestowali. Słuchajcie, bardzo wszystkim dziękuję za to, że macie ochotę coś do mnie wysłać, bo ja wiem, że to jest dla was kłopotliwe. Po pierwsze, trzeba jakiś produkt zdobyć, wybrać, zapłacić za niego, przygotować, iść na pocztę i wysłać. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Powiem szczerze, że na początku myślałem, że ta opcja z tą skrytką pocztową i z paczkami od Was nie wypali, ale jestem no, pod dużym wrażeniem, że również lubicie te wszystkie tematy, które ja lubię. Testuję pierwszego Red Bulla, którego dostałem od Radka. Wersja taka limonkowa, cierpka. Nie lubię cierpkie rzeczy, kwaśne. Jestem w ogóle z fanem Fanty Lemon. Nie wiem, czy wam kiedykolwiek mówiłem. Kiedyś naprawdę straszne hektolitry tego piłem i ten smak, muszę przyznać, że bardzo fajny. Jeszcze raz, Radek, dziękuję. Kolejna ciekawostka, dostałem dzisiaj od Przemka. Takie coś będzie badane. Ricoh, kamera 360, przywieziona właśnie z Tokio. Przemek właśnie wrócił, obgadaliśmy nasze plany na wyjazd do Seulu. Co, gdzie, jak. Tak więc jadę do Seulu z Przemkiem. Oczywiście jadę z Przemkiem. Dowiedziałem się, że również jego sprawy, nie mogło być inaczej, musiała się kamera wywalić, że jego sprawy odnośnie tych laserów, pomiarów dobiegają końca, czeka na wyrok. W jednej sprawie, gdzie był pomierzony z odległości tam chyba 700 metrów, to jak mi sam powiedział, aż mu było przykro patrzeć, jak sędzia łajał tego policjanta na okoliczność swojej niewiedzy i ignorancji w kwestii dokonywania pomiarów tym urządzeniem. Druga sprawa, ta, która tutaj była w Kielcach, któreście widzieli, ten pomiar z 400 metrów, no też jest Przemek dobrej nadziei, że będzie po jego myśli. Tak więc jak widzicie, jednak czasem warto nie przyjmować mandatu i próbować swoich sił w sądzie, szczególnie jeżeli by miało to wpływać na pozbawienie was uprawnień, co jest bardzo niefajną sprawą. Słuchajcie, jest taka sytuacja, znowu się spotykam tutaj z mistrzem od druku 3D, Konradem. Poda mi link do swoich jakichś rzeczy, które robi w YouTubie, to dam do opisu filmu.
Coś tam znajdę.
Coś tam znajdzie, patrzcie, zarąbiste logo mam swoje tutaj wmontowane. Plus, tak jak mówiłem, 9 małych, plus 2 duże. Majstersztyk, powiem tylko tyle. Bardzo Ci dziękuję, mam nadzieję, że jeszcze coś będziemy fajnego tworzyli. Zamówienia, musisz sklep otwierać internetowy, bo czuję, że to będzie hit. I kupony nowe są w KFC. I poza tym dzisiaj jest wiadro, tak więc chyba wszyscy wiecie, co to znaczy.
Że...
Dzięki, Konrad, za to. Już idzie.
Boże, nie, a nie mogę nie teraz. <laughs> Nie, bo naprawdę, ja się stresuję przed kamerą, to jest straszne.
<clears throat> Słuchajcie, Konrad się stresuje, a chciał was zaprosić na swojego fanpage'a. To ja to zrobię za niego, bo tak żeśmy się zastanawiali, co zrobić, żeby nie było, że tak się żre znowu jakoś nieładnie. Mam nadzieję, że nie jestem brudny. To wam podlinkuję do niego tego fanpage'a. No i tam Konrad będzie już publikował jakieś linki do swojego YouTube'a, do różnych innych swoich rzeczy, bo go tak chcę zmotywować, żeby nagrywał trochę tych swoich rzeczy, co robi, bo konstruuje różne fajne rzeczy i szkoda, żeby to gdzieś tam szło w pustkę. Także i powiedział, że będzie odpowiadał na pytania związane z drukiem 3D. Także każdy, kto się interesuje tym tematem, to niech tam wbija.
About every and do everything about everything.
Słuchajcie, Michał, jak wiecie, wczoraj poczęstował mnie swojej produkcji sosikiem z papryczek habanero. Wczoraj nie miałem z czym spróbować.
Know what I'm talking about.
No, wyczuwalna jest pikantność, faktycznie. No, powoli kubki smakowe otrzymują impuls, ale ewidentnie jest to, nazwałbym, pikantność średnią. Bardzo fajny sosik. Fajnie pali. Myślę, że to taki właśnie mięs jakiś, hot dogów, grilla, jak najbardziej będzie ok. Bardzo fajny. Michał, bardzo Ci dziękuję. Tak jak Ci powiedziałem, ja takim eksperyment ostatnio w Lidlu kupowałem, baby pepperoni. I mam dla Ciebie słoik. Ten już jest pusty, ale mam jeszcze kilka w zapasie i jeden pójdzie do Ciebie. No myślę, że jakby tego nałożył więcej, a właśnie to zrobię w zasadzie, to już będzie niepotrzebne ogrzewanie w domu i lekko będzie twarz sparaliżowana tym pikantnością. Bardzo dobry, bardzo dobry, bardzo dobry. Dziękuję jeszcze raz. Sosik wytestowany. Znowu drogą kupna dzisiaj przyszła do mnie paczka. Jak widzicie, całe mnóstwo koszulek. Wyjazd się zbliża wielkimi krokami. Tym razem poszłem w białe. Mam jeszcze trochę pomarańczowych do zużycia i pójdą one właśnie na wyjazd do Korei. A te pójdą chyba na wyjazd do Iranu, ale już nabyłem, żeby to wszystko mieć w odpowiedniej ilości. Czasami się pytacie, czy Szafa jesteś brudasem i się nie kąpiesz? O, powiem wam, po ile kupiłem na Allegro. 5,63 za koszulkę. Pytacie się, że czy Szafa jesteś brudasem i się nie myjesz, bo często 2 dni chodzisz w tej samej koszulce. To często tak bywa niestety, że może nie tyle jestem brudasem, tylko kupuję, jak mi się coś podoba, na przykład 5, 6, 7, 8 egzemplarzy tej samej rzeczy. A teraz przejdźmy może do tego, co mi tutaj Konrad wykonał. Pokrótce, teraz sobie na spokojnie temat zobaczycie. To jest właśnie tak zorganizowane.
Jak widać, na tej części jest moje logo. Niektórzy się z niego śmieją, że jest słabe, ale mnie się podoba. Sam sobie je wymyśliłem, nikt mi tego nie robił. Ale nie jestem jakimś człowiekiem, który ma zmysł bardzo estetyczny. Słuchajcie, 64 ciach wchodzi. Dodatkowo ładuję sobie tutaj kolejne pudełeczko. Patrzcie, ile ja tego musiałem ze sobą nieść. Wrzucam tu następną, wrzucam tu następną. I taki oto zestaw, tu jest odpowiednio wyprofilowane, że mogę sobie to nasunąć. I to tak wygląda, że widzicie, tu są też takie same wcięcia, że to fajnie wchodzi. I mam zestaw na 9, 10, 11 kart w jednym płaskim pudełeczku, które łatwo mi będzie gdzieś tam włożyć do tych moich biodrówek, które wożę. Sam w ogóle proces drukowania 3D też jest fascynującą materią. W opisie znajdziecie link do kanału Konrada. No i teraz mniej więcej widzicie, jak jest realizowany taki proces druku 3D. Tutaj akurat Konrad sam sobie tą drukarkę, no, kupił taką bazę, która gdzieś tam mu przyszła z Chin, a potem sam sobie już elementy dodatkowe podrukował i można by powiedzieć w sposób chałupniczy taką drukarkę 3D sobie zrobił. No i co najważniejsze, Konrad nie jest tylko drukarzem, który drukuje z gotowych projektów, ale i sam właśnie potrafi coś zaprojektować i to jest tak naprawdę no, nasz wspólny projekt, bo ja mniej więcej naświetliłem, o co mi chodzi, a Konrad już go wprowadził w życie właśnie w taki sposób. Te właśnie tutaj 45-stopniowe wcięcia to był jego pomysł, bo ja myślałem, żeby to było po prostu nakrywane taką przykrywką, ale to rozwiązanie jest zdecydowanie lepsze i w tym momencie wszystko mam w jednym fajnym, zgrabnym pudełku.
About everything. About everything.